O Boże, to jak multi!
Wyciszam cię, wyciszam cię. Dobra. Słuchaj, kurwa, gramy w grida, nie? I przysięgam ci, stary, jak będziesz, chłopie, zachowywał się...
No.
Będziesz się zachowywał jak śmieć, to cię banuję.
Dobrze, poczekaj, poczekaj, musimy ustalić, co to znaczy.
Będziesz mi przeszkadzał, tak.
Czyli nie mogę, a mogę chociaż obok ciebie minąć cię?
Zastanowię się nad tym.
Dobrze, dobrze.
Rozłączyłem się z nim, ze śmieciem. Dzwonię do kuqe, widzowie. Halo!
Siema, co to za rodzinna atmosfera tutaj?
A, wiesz co, denerwuje mnie on, stary, nie? Nie, nie mogę wytrzymać, po prostu jestem strasznie wkurwiony, nie?
Najlepsze jest to, że on nie wie, że jest nowa konfa i pewnie teraz mówi to ciebie.
No to niech se gada, kurwa, sam ze sobą, nie?
To ja gadam kurwa do siebie tam, nie? Siemano.
Jak?
<laughs> Ja mówię, to tak kurwa się cicho zrobiło.
Co ty gadasz?
O kurde, bele, ale jazda, nie?
Dziwna sprawa. Kurwa, jaka ta gra jest głośna.
Ty mówisz, że to się zgłośne, kurwa, zwierzak?
<laughs> Bez kitu, jaki to jest debil, nie?
Jestem, no.
Dobra, wrzucam widzowie na Discorda, kanał suby. Dobra, lecimy,
Musią?
Kurwa, ja kiedyś...
kurwa.
Samochód.
Ej, czemu on ma kurwa jakiegoś Forda Focusa ST?
A wybrałeś tego?
BMW E30 Sport Evo! Pierwszy level, dobra, już mi się nie podoba ta gra, już mi się nie podoba ta gra, nie?
Pierwszy level?
Dobra, spokojnie, rozkurwam ich, dobra, let's go. Ja pierdolę, ale dawno tego nie wiedziałem! Lecimy z nimi!
Jazda, kurwa!
Let's go. Pierdalasz.
Kto się czym robi? Co się czym robi?
No debilu!
Co się czym robi?
Już nimi, już nie chcę grać.
Dobra, jadę, jadę. O, nara, nara!
No debil! Ja pierdolę, się zaczyna, kurwa!
Wypierdalać.
Który jesteś?
Kurwy się wpychacie.
Dziesiąty? <laughs>
Szmato! Przestań!
Spierdalaj kuqe!
Kurwa!
O kurwa, ale cię
Za mną!
Pierdalaj.
rozpił!
Dobra, jadę, jadę.
Jebać!
Bedzik!
Kurwa, ty Marusie jebany.
Wygram to, wygram to, wygram to! Pa jak robię, kurwa, zwierzaka! Pluję ci, kurwa, na zderzak!
Odejdź! Odejdź!
No, no debilu!
Odejdź!
Jak idiota, jak idiota!
Ale na chuj się pierdalasz! Wąchaj spaliny, kurwo!
Pierdalaj, kurwa!
Nie, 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 nie.
O kurwa!
Dobra, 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 dobra. Poczekaj, kurwa!
Nie będę czekał.
Dobra!
No, idioto zwierzako!
Szmato jebana!
Pierdalaj.
Na chuj mi przyjebałeś!
Nie! Ja pierdolę, już nie mam opon!
Jesteś rany!
Nie mam już opon!
Tyłu tylko.
Siódme miejsce.
Nie pierdol, to już końcówka była.
Nie, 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 nie wytrzymam tego.
O!
Dobrze, wypierdol się, kuqe, wypierdol się!
Pierdol się!
Jebać, kupę!
O, ktoś kłopoty tu ma. Trzymaj się, beku, nara!
Ty śmieciu jebany! Ty śmieciu! Jaki kurwa śmieć, kuqe, nie? Przysięgam ci, kurwa, już nie, już nie, nie!
O, siemano chłopaki, nara!
Ej, to ty się we mnie wjebałeś!
Idioto, to ty we mnie wjechałeś, debilu, już nie czekam na twoją płytę, nie?
Dobra, jadę, jadę.
Przysięgam, stary. Super nuta, nie?
Co robisz? Odejdź, kurwa.
Na ciebie!
Zobacz, pal, kurwa, tam gumę, leszczu. Nara.
Pal pizzę z tyłu tam.
A walić tam.
Ja no nie
30 sekund, 30 sekund.
Ej, cool!
Wąchaj tam opony, wąchaj opony!
No spierdalaj!
Gdzie się pierdolisz? Co ty robisz?
Idioto! Nie, no nie dojadę.
Na chuj się wciskasz, kurwa! Dobra, żyję. Nie, nie żyję, nie dojadę, nie dojadę.
Nie, nie mogę, nie chcę w to grać, nie chcę w to grać.
Dojadę? Nie dojadę, no i chuj.
Ja pierdolę, wszystko przez ciebie, idioto, ty jesteś takim debilem, zwierzak, nie?
No i chuj. Żeś się... Ale chciałeś się wpierdolić, kurwa, na chuj się...
Nie, ty jesteś takim idiotą.
Trzymasz się, kurwa, pasu, którego jadę, kurwa, na chuj.
Ale rozumiesz, że chciałem ci wyminąć?
Powiedziesz, przepuść mnie na lewy, a nie się wpierdalasz między mną a barierką.
No jeszcze kurwa prosić ciebie mam, tak?
No, a jak?
Dobra, Teraz was niszczę. To jest moja mapa. O nie, to jest ta mapa z koderem.
To są te zjebane zakręty.
No i Duner oczywiście, kurwo. Zabiorę ci moderatora, jak jeszcze raz tak zrobisz. Ale ty jesteś śmieć, kuqe, nie?
No nie!
Dobrze ci tak. Karma cię dojeżdża.
Kurwa!
Trzymaj się, kuqe! Ty nienawidzę tej mapy.
Zajebista mapa, kurwa, tylko dla takich śmieci jak ty, co nie potrafią jeździć. No nie, no nie, nie, nie wytrzymam.
Dobra, dobra, kurwa. No, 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 coś tam mówiłem.
Zaraz pogryzę sobie dłoń, wsadzę sobie do dupy.
Ale kurwa, ale ściąłem, ale...
240 na godzinę i się wpierdam w zakręt, kurwa.
O!
Jak w prawdziwym
O, kurwa.
O kurwa, koło.
życiu, kurwy.
Alfa Romeo Giulietta.
Dobra, pyk, kurwa.
250! Ty ta tera diskoteka, pu, pu!
Jedź, jedź was Mariusz, ty kurwo, bekul, śmierdzielu. Co za kurwa jebana, jedźcie, śmieciu.
A wygrać na klawiaturze czy na padzie?
Czemu jestem ostatni, kurwa?
Dobra, jestem czwarty.
Zdublować.
Robimy to, widzowie.
Taką tą w takim razie.
O kurwa, to jest ten zakręt, widzowie. Tuż.
Ty, ale ja kurwa nie lepszy, jestem 10.
Pyk, kurwa, zrobiony. No, przecież kurwa nie ściąłem tego jebanego. Nie mogę, nie wytrzymam. Przecież nie ściąłem zakrętu.
Wziąłeś. Dunar, wygrasz myszkę, jak mnie jeszcze puścisz.
<laughs>
No czemu ten bekul, kurwa, tak zapierdala jakimś Mustangiem odsranym, oszczanym? Ja mam, kurwa,
Kurwa.
Kurwa, nie ściąłem zakrętu!
pudełko, kurwa, po zapałkach, nie? Widzowie, kibicujcie mi, proszę.
Dobra, Duner, puszczasz mnie, puszczasz mnie, puszczasz. Kurwa.
O, co tam, kurewko? Robię cię! Pyk, piękny zakręt.
Duner, Duner, Duner.
Dobra, top 3, top 3, top 3. Top 3, kurwa, jestem, top 3!
Kurwa.
Rozumiesz to?
Ja mam rozjebaną mośkę, kurwa jebana.
Popłacz się, kurwa.
Co tam sapiesz się, kurwa, z przodu? Zaraz będziesz na dole.
No, z przodu, z przodu, wdychaj, wdychaj pierdy, mordo, mordo, morda.
Spokojnie, spokojnie, Duner. Kurwa, kuqe!
Zwierzak zniszczy swój samochód!
Jebany!
Je, zwierzaka!
No cóż, moje.
Ja nie, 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 nie!
Czerwony, no ty żeś wjechał we mnie!
Ale on mnie popchnął!
Ja pierdolę, ale zjebałem, nie.
No kurwa.
Przysięgam, przysięgam, nie!
Mam gorączkę. Dawaj, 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 dawaj tą kurwę w Mustangu! Nie, ty kurwo, o ty dziko, o ty masz bana! Wiem, co chciałeś zrobić, wiem, co chciałeś uczynić. Dobra, dobra, robię cię, robię cię.
Jak się zmienia osoby?
Ja pierdolę.
Ciastek, ty śmieciu żeby ci kurwa klawiatura pękła!
<laughs>
<laughs>
Nie no, pierdolę, kurwa, ruchanie, jebanie, wieszanie diamentów na jednej ścianie.
Ty dziko, nie, nie, nie!
Pa, przed metą go robi!
Nie, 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 nie!
O kurwa, przed metą, przed metą, przed metą go robi!
Dobra, Duner, śmieciem największym.
A jednak, dał radę.
Jest! Kurwa, mam cię, ty kurwa bekulu. Jeszcze raz ostatni jest, bo to jest jakby zawody, nie? Później masz rozrachunek.
Tak, tak, tak.
Ja jestem teraz szósty, widzowie. Jeszcze mamy szansę to wygrać. Wchodzimy w te zakręty, kurwa!
Sorry, sorry, kuqe, sorry, sorry, powoli, powoli, powoli.
Tak się wchodzi, kurwy! Od razu wjeżdża Young Mu...
Susz ty śmie... Nie, kurwa, drugi raz!
Jebane debile! Idioci!
Jeba, to susz, kurwa, to znowu susz, kurwa!
Idioci! Idioci, idioci, idioci!
Tutaj można łatwo dzwona Ciastek, ty kurwo!
Haha! Jedź zwierzaczynią! O kurwa!
Wow!
O kurwa!
Dzwona wyjebać. O kurwa, co tu się
Kurwa.
O kurwa!
dzieje? O!
Ja pierdolę! O kurwa! Ale kurwa się... O nie! Ciastek, no spierdaj!
Nie w tym życiu, nara, kurwa!
Dawaj, Bengi, jestem tu!
No nie!
Ty kurwo.
<laughs> I ty myślisz...
No jak możesz mi tak wykurwić?
Co za śmieć!
Co ci zrobiłem, człowieku?
Co za śmieć!
I ty myślisz...
Ja nie wiem, jak to działa, że oni się we mnie wpierdają, kurwa, a ja nie mogę nic zrobić.
Ryba idzie?
Zawsze przegrywam pojedynki, nie?
O kurwa!
Jebcie kuqe! Zwierzak znowu odpada!
Nie ci kurwa.
Jebcie kuqe! Fu! Jadę do przodu, hejterze!
Robię cię kurwa na tym zakręcie.
Tak, robisz co ty możesz, kurwo. Pyk, kurwa, top 3 widzowie, powrót!
Kurwa.
Wielki comeback Young Multiego! Nie dojadę! 5, 4, 3, 2, 1!
Karamka, karma, karma, karma! Nie ma, nie ma!
Udało mi się, udało mi!
Jest, jest!
Nie kończę! Nie
Nie
Kurwo!
skończyłem!
kończy!
Nie skończyłeś, nie, nie ma!
Karma za bycie kurwą.
Dokładnie, kurwa, mpu, kurwa!
Dobra, zwierzak ostatni, to jest najważniejsze. Dobra, robię nowe lobby, robię nowe lobby.
Na bieżąco ten.
Prosiłbym, widzowie, ci co się nie dostali do meczu, prosiłbym teraz o większe kibicowanie na czacie, bo ja przez to przegrywam, bo wy kurwa chujowo kibicujecie. Rozpierdolcie kuqe od razu.
Dobra.
Ej! Nara ode mnie, skurwysyn.
Od razu się wpierdam, nie?
Pierdalaj ode mnie.
Żartuję, co się boisz, kurwa? No, ale śmieć jesteś, dobra, teraz masz dojebanie.
Tutaj też ścinają zakręty łatwo. No ty kurwa! Ale co się wpierdalasz tym dreadem?
Nie chcieli chyba.
Mordę, kurwa, tam zwierzaczunio zajebany.
Dobra, kurwa, wąchaj opony!
No ja pierdolę, no.
Dobrze, kuqe!
Kamil Eksior, kurwa, sabotażysta jebany.
Ta, rel, rel.
Mistrz kurwy Grida powrócił! Który jesteś, kuqe?
Dziewiąty!
<laughs> Możesz powtórzyć to jeszcze raz?
Stabilne piąte.
Możesz powtórzyć to jeszcze raz? Który jesteś?
Nie, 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 kurwa!
Dobrze, oby zwierzak się rozjebał.
Tu uważaj na zakręty, bo to łatwo ściąć.
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. Dobra, Rekes, mam cię już kurwa prawie. Widzowie, widzowie, głośniej kibicujcie, nie słyszę was.
Weltury, jak chcesz klawiaturkę nową, to teraz się wpierdol w barierki.
Czemu kurwa ja taki jestem wolny? Czemu kibicujecie Kamileksiorowi?
To auto się nie nada.
Po tym streamie robię analizę każdego użytkownika na tym czacie. Jeśli nie pojawi się kibicowanie mnie, albo kibicowanie kuqe się pojawi, albo zwierzakowi tym bardziej, a w ogóle Kamileksiorowi, każdy dostaje bana.
O, o, o! Psuję! Serduszka, serduszka! Będę przypinał serduszka do komentarzy.
Jakie kurwa serduszka? Właśnie mają cię hejtować!
<laughs> No kurwa, mieszko, dojadę cię.
Widzę na czacie, ktoś napisał multi, żebyś się wyjechał. Słuchaj, kurwo, sprawdzam to po streamie i masz przejechanie.
Widzowie, mam 1000 klawiatur do rozdania. Każdy, kto będzie kibicował, dostaje klawiaturę.
O kurwa!
No czemu ja nie mogę go dogonić?
11 miejsce. Lepsze staty auta ma.
Widzowie, ja jestem McQueen, a to jest ten śmieć, co kurwa próbuje McQueena zabić.
Coś kurwa... <laughs> O nie, no, a rel.
Kurwa, grę zminimalizowałem. Grę zminimalizowałem!
Rel.
Ja pierdolę.
<laughs>
Dobrze, Eza.
Matko jedyna.
Top 2. Mamy to. Mamy top 2. To jest bardzo ważne, widzowie.
Wiesz, jak on robi? On tak o, gra kurwa do 30 levela w każdą gierkę i potem zaprasza dopiero. Mówię, chodź zagramy kurwa pierwszy raz.
Ty jesteś jebany, chłopie?
A w co będziemy grać dzisiaj kurwa?
Jak, słuchaj mnie, kurwo, jak ja grałem na streamie w Grida, to ty
Który masz level? Który masz level BFH? Który masz level BFH kurwa?
grałeś z Evronem w inne gierki, więc teraz nie zwalaj winy na to, że jestem dobry.
Który masz level? Trzeba było kurwa zaprosić, to bym kurwa pograł.
Nie będę nic mówił. Ja w Battlefield Heroes jestem po prostu dopalony.
No, powiedz, powiedz tam, powiedz.
Ty, jak ja grałem w Battlefield Heroes, to ty
No, powiedz.
To ty nie grałeś.
gałę robiłeś, debilu.
To ja nie <laughs> grałem, kurwa.
Dobra, zamknij mordę, gramy w to.
<laughs> Nie masz argumentów, kurewko.
Dobra, cisza tam. Widzę tą czajkę, widzę
No już, już, kurwa.
No na chuj się pchacie, zjeby!
czajkę, debila. <laughs> Jebcie! Dobrze, kuqe, jebcie tam do spodu, dobrze cię zrobili, dobrze
No, jakieś problemy?
No i
ci.
<laughs>
<laughs>
Jaką dostałem bombę!
No i dobrze ci tak, to moi żołnierze.
I jestem teraz przez to!
Mam nadzieję, że Song Request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił 15 tysięcy punktów.
12!
Kurwa, byłem chyba czwarty!
Omegalu.
Dostałem taką pizdę!
12! 12!
Górę.
Łukasz Six, weź już spierdalaj z tej drogi już. Daj przejść streamerowi. Słuchaj, kurwo, mam twój nick. Nie, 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 nie. Dobra, za to, co zrobiłeś, spadnie na ciebie klątwa, rozumiesz to? Kończysz tak jak kuqe.
Nie no, kurwa, to było pojebane!
Dobra, widzowie, top 2, top 2. Czemu jest zwierzak pierwszy?
A kurwa! Jedziemy!
Co jest?
Wąchaj opony, kurwo!
Ja zwierzak pierwszy, co to się porobiło w ogóle, nie?
Let's go! Tak jest, kurwa!
Kukson, jak tam?
Przestań, kurwa, to było nie fair.
12? Mega.
Dobra, fokus na multim teraz.
Nie, ej, ty kurwa, za to, co powiedziałeś, stary. Skejtuję twoją płytę, jak wyjdzie.
Oho.
<laughs>
I wykupię, i jeszcze, to nie koniec.
Jak wyjdzie?
Ustawię ten film na YouTubie, na głównym kanale, że od razu jak ktoś wchodzi na kanał, to on się będzie wyświetlał. I wykupię też pozycjonowanie tego filmu.
Nie, pierdolę.
Niemiło dla kolegi, wiesz co?
Ej, auto mi samo skręca.
Zmienia biegi! Auto pędzi, samo zmienia biegi! A! Multi coś tam brzęczy, coś kurwa wieszczy!
Ty kurwa brzęczysz, debilu, zamknij łeb.
<laughs> Ale będziesz kurwa wdychał oponki, kurwa.
Dobra, widzowie, muszę ukończyć to jako pierwszy. Muszę ukończyć to jako pierwszy.
Uważaj, zwierzak, jestem za tobą, nie chciałbym ciebie
No, no.
Dobra.
wykurwić.
Uważaj, uważaj, bo tu po prawej te kamienie jebane.
Widzowie! Jest blisko!
Kurwa.
Ty, ale on jak z daleko, kurwa, ten multi!
Mamy to, kurwa!
To jest pojebane, on jakiś jest dojebany w tą gierkę.
Zwycięstwo w zawodach! Totalna dominacja nad przeciwnikiem!
Nie, kurwa! Luffy, przez kurwa, Luti!
Podaj mi rękę, przegrywie!
Ja pierdolę, przed metą.
Podaj mi rękę! Moim zdaniem mam pierwsze miejsce w turnieju i wygrywam to. Dobra, to teraz robimy lobby dla subów.
Ja myślałem, że my pod gierkę się wyzywamy. O kurwa.
Teraz robię więcej po prostu miejsc dla subskrybentów.
Zanim byś do lobby dołączył chyba, wiesz, może.
O, wiem jaką dam mapę.
Bo już też...
Tam gdzie kurwa Rafonix zjechał i mówi, kurwa jak to się ślizga.
O, to jest zajebista mapa, to jest zajebista mapa.
Boże. Czemu mi Dodge'a wybrało? No do kurwy nędzy.
Dobra, lecimy z nimi!
Dobra, jedziemy Dodge'em.
Let's go, kurwa!
Dobra, ja już 12 XD.
Chodzę te zakręty, kurwa! Let's go! Widzowie, lecimy, lecimy!
To jest kurwa moja mapa, let's go!
A!
Kurwa, jak to się ślizga!
<laughs>
Gówno jebane.
No, Dodge jest tragiczny.
Dobra, Hubercik, robię cię! Dawaj, dawaj, gazu, gazu, gazu! Kurwa, kurwa! Dobra, niech się wypierdoli, niech się wypierdoli! Dawaj, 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 dawaj! Dobrze, dobrze! Co za śmieć! Co za śmieć! Hubercik, masz bana!
Kurwa, jestem trzeci z pierwszego, ajajaj.
Ha, śmieć!
Coś miauczył, kurwa.
Zaraz się robię, zaraz się robię!
Będziesz coś tam, kurwa, miauczył, chłopie, ostatnie to jest do mety już, a ty będziesz, kurwa, robił coś.
Zamknij mordę, robić co ty loda!
Ojaj, waluś, kurwo.
Nie! Nie!
Oj, co jest, co jest? Kłopoty?
Pierdolę, nie, co za gra zjebana.
Jebany Hubercik!
Kłopociki!
Zamknij ryja! Dawaj, Hubercik, zrób zwierzaka śmiecia, proszę! Błagam!
Zamknij mordę, kurwa, zamknij mordę!
Błagam, zrób go, rób go, rób go! Rób go!
Śmieciu jebany!
Da! I co tam?
Ty kurwo jebana!
I co tam? <laughs> I co tam?
Jebany!
Jak tam, zwierzak?
Śmieciu jebany!
Jak tam, zwierzak?
Jesteśmy gównem jeździ.
Top 3!
Śmieciu jebany, zamknij mordę, kolegów se kurwa wysyłasz kurwa do pomocy.
<laughs> Ale wstyd, widzowie, teraz wszyscy. Ale wstyd. A. <laughs>
Co ty kurwa robisz?
Widzowie, teraz kolejna dominacja. Zwierzak się popłacze pod koniec tego meczu.
Dole, no.
O, żebyś ty kurwa nie wycierał łez. Kurwa, ksiangry, ty śmieciu pierdolony!
Szmaciarzu jebany!
Śmieciu pierdolony!
Co tam?
Rozjeb mnie!
Co tam, zwierzaczunio?
Ksiangry pierdolony!
Cię?
Ksiangry ty kurwo!
Klątwa, rozumiesz to? Jesteś już skończony.
Multi kolegów przyzywa i kurwa zobacz, co się dzieje.
Ale chłopie, ty się kurwo popłacz jeszcze, nie?
<laughs> Ale boli cię to, co? Boli cię to.
Ja pierdolę, ten Dodge to jest jakieś gówno jebane.
No, boli to ciebie, kurwo, bo nie masz już auta, śmieciu. Popatrz, jak kurwa mistrze jeżdżą.
Masz jakąś furę najdroższą, kurwa.
Jak w realu. Ale pięknie!
Obyś się kurwo wiebo, że ci ten słupek w dupę wleciał, kurwa.
Ale pięknie wleciałem w zakręt. Widzowie, musicie teraz napisać +1 Real Sigma. Dobra, stary, musisz być teraz moim tym, nawigatorem jako babka. No, musisz mi mówić.
Okay, do you hear me?
Tak jest, tak, słyszę.
Over, over. 200 meters! 200 meters!
<laughs> I get it, I get it.
Turn left, turn left! Go bokiem, synek, go bokiem! 90 stopni!
Dobra, mam!
Stop, 50 metrów w prawo!
Dobra!
Dobra, znowu, znowu!
Chodzę bokiem!
Pięknie, pięknie! Robimy te kurki!
<laughs>
Okej, left, left,
O! O kurwa! O kurwa! O! Kurwa! Aha, jakoś dubluję, XD. Jestem skończony, stary.
No.
Top 2, top 4, nie? Ważne jest to, widzowie, żeby top 3 chociaż osiągnąć.
Ciężko, ciężko.
Teraz ich rozpierdalam. Teraz się postaram, widzowie, teraz wygrywam.
Kulturka, panowie!
Idioci.
Kurwa, ten Waluś troluje, jebany!
Jebani debile!
No Waluś troluje!
Kurwa! Jaki idiota!
Waluś troluje!
Nie, dobra! Spierdalaj się, Angry, kurwa! Angry Bird zajeb... No i chuj.
Dwa okrążenia tylko!
Ale jestem nieudacznikiem. No co za kurwa jeba! O przymur zajebany! Żebyś ci kurwa wypalaj na pole, kurwa. Olej pory na traktorem, hop siup siabadaba.
Króciutka mapa, króciutka mapa, przypominam.
Co za śmieć, no i... Pograne, kurwa. Zaraz zjem tą klawiaturę.
Ja pierdolę, nie?
Udało się jechać.
Drugie miejsce, jest git, jest git.
Widzowie, dojechałem! Dojechałem na metę!
Brawo! Woo! Ty, ale że Kuqe piąty, a Multi dziewiąty? Co to się stało?
Bez komentarza.
RNG akurat chyba.
Ostateczne wyniki, uwaga! Top 3. Kurwa, top 4, ja pierdolę.
Piąte, okej. Piąte.